Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a konkretniej zabieram Was ponownie do szkoły debiutów, gdzie nieco bliżej przyjrzymy się gambitowi wołożeńskiemu, znanemu również jako gambit Benko. Gambit ten jest jednym z wariantów w obronie Benoni i osobiście uważam, że jest to jak najbardziej pełnowartościowy, powiedzmy, bezpieczny, grywalny gambit preferowany przez zawodników, szachistów na całym świecie. Podstawową ideą tego gambitu, teraz tak, czym jest gambit, pewnie wiele osób zastanawia się, no dużo tutaj początkujących, więc szybciutko powiem, o co chodzi. Jest to zazwyczaj poświęcenie materiału, zazwyczaj chodzi o pionka, w zamian za przejęcie inicjatywy, za obiecujące szanse tutaj wyprowadzania swoich figur z tempem fajnie, aktywnie do gry, tak? Jeśli chodzi o gambit Benko, no to podstawową ideą tego właśnie gambitu jest otworzenie linii A i B dla swoich ciężkich figur, a co za tym idzie przejęcie inicjatywy na skrzydle właśnie hetmańskim, tam gdzie tutaj czarne bardzo fajnie tutaj płynnie, aktywnie rozwijają się, jeszcze przy pomocy swojego królewskiego gońca, który często właśnie jest tutaj flankowany poprzez pole G7, tak zwany fianchetto gońca w tych strukturach często ma miejsce. Jak to wszystko leci, moi drodzy, no to już tłumaczę. Wszystko zaczyna się od ruchu D4. Tutaj mamy skoczek F6, żeby uniemożliwić dla białego pchnięcie E4, rzecz jasna. Gracze, którzy lubią rozpocząć ruchem D4, bardzo często właśnie rozpychają się w postaci ruchu C4. Jest to bardzo dobre posunięcie do te piony, o, zaznaczę je na niebiesko, niech się coś dzieje. Grabią mnóstwo przestrzeni, jak widzicie, na rzędzie piątym. Oczywiście hetman gdzieś tam do gry może fajnie tutaj wchodzić. I w tym momencie odpowiedzi jest tak naprawdę całe multum, jeśli chodzi o czarnego. Można zagrać E6, można zagrać D6, można zagrać goniec, znaczy G6 z planem goniec G7 od razu, przejść do obrony królewsko-indyjskiej, do tutaj obrony Grunfelda i tak dalej, i tak dalej. Tego jest tak naprawdę cała masa. Natomiast my skupimy się na ruchu dzisiaj, uwaga, C5, mamy obronę Benoni w tym momencie i teraz tak, oczywiście to biały może wybić bez problemu, może zagrać też, nie wiem, skoczkiem na F3, ale my się skupimy na wariancie, kiedy biały gra D5, no bo umówmy się, ci gracze, którzy lubią otwierać się poprzez D4 i tworzyć tutaj taką strukturę w postaci piona D4, C4, no to oni tutaj nie chcą przejść, może nie tyle nie chcą, co chętnie przepchają pionka, ze swoich obserwacji, z moich obserwacji to wynika, chętnie przepchają pionka, zamkną centrum, zagrabią przestrzeń, niż tutaj, moi drodzy, wybiją bądź też zagrają skoczkiem na F3, co pozwoliłoby nam jako czarnym wybić to oczywiście skoczek mógłby wybić na D4, E6. Mielibyśmy, moi drodzy, w tym wypadku partię angielską, więc tak naprawdę takie płynne przejście. Oczywiście przy ewentualnym wybiciu tego pionka, no to mamy E6, tak? I znowu sytuacja jest tego typu, że tutaj, no nie tyle partia angielska, co mamy całkiem niezłą pozycję jako czarne. Otwieramy się poprzez E6, goniec już jest gotowy do odbicia pionka i tak naprawdę obrona w postaci B4 pionka spotyka się szybciutko z posunięciem A5 i czarne mają się naprawdę nieźle, moi drodzy, w tym tutaj wypadku.
W tym wariancie, jak widzicie, oczywiście pchanie tutaj pionka na A3, żeby to bronić, no nie jest dobrym pomysłem, później podwisa wieża, więc taki nienaturalny rozwój tutaj u białego miałby miejsce, jeżeli zechciałyby tutaj wybić i później na siłę tego piona tutaj C5 bronić. Większość graczy, większość, powtarzam, tutaj kumatych, <laughs> nazwijmy to, szachistów przepchnie wam pionka. To jest najlepszy ruch w pozycji, grabią białe przestrzeń, jak widzicie, wbijają dwa gwoździe w dechę i teraz co robić? Co, moi drodzy, tutaj należy zagrać? Można tutaj od razu już grać E6, naciskać na D5, no bo tę strukturę będziemy atakować. I teraz tak, można to robić w postaci ruchu E6, można to robić w postaci ruchu B5. I to jest właśnie benko gambit. Gambit wołżański, moi drodzy, który powstaje po ruchach D4, skoczek F6, C4, C5, D5 i uwaga, po D5, B5. Atakujemy, moi drodzy, pionka na C4. Wygląda to troszeczkę jak szaleństwo, mam tą świadomość, no bo ktoś powie, no co to jest za oddawanie pionów, ale to jest gambit, moi drodzy, oddanie piona za inicjatywę. Jednak na dobrą sprawę jest kilka możliwości, jakimi tutaj mogą się kierować białe. Natomiast skupimy się głównie na właśnie wzięciu tutaj pionka na B5. Co jeszcze mogłyby białe zagrać oprócz bicia? Oczywiście tutaj na B5 jest tego cała masa, tak jak mówię, tutaj może nawet hetman C2, to też jest dobry ruch, żeby przygotować jakieś E4. Chociaż teraz polecałbym po prostu to wybijać i po ewentualnym hetman odbija C4, goniec A6, no piękny goniec na przekątnej goniący hetmana, ten pion tak naprawdę stał się słaby, no bo ideą tego, moi drodzy, pchnięcia B5 jest osłabienie pionka D5, żeby nie wyglądało to tak solidnie, no jakby mogło wyglądać. Ktoś powie, że jakieś B3 może można tutaj zagrać, żeby te pionki ze sobą skleić. Jak najbardziej, chociaż teraz E6 jest preferowane, żeby tak tą strukturę tutaj w ten sposób właśnie nadgryzać. Moi drodzy, skoczek F3, załóżmy, taki rozwojowy ruch ze strony białego, jak najbardziej dobry. Można to by śmiało było wybić na D5, po załóżmy CD5, no nie wiem, goniec B7. No naprawdę, naprawdę rozwój jest jak najbardziej tutaj niezakłócony dla czarnego w żaden sposób, tak? Przy tych ewentualnych wariantach. Oczywiście potem B3 można też by było spróbować huknąć C4, tak? Wtedy zapewne B bije C4. No dobra, my wracamy jednak do tutaj pozostałych możliwości. Tu jeszcze białe mogą uznać, że warto zwrócić materiał i zbudować solidną strukturę tutaj w centrum pionów i mogą zagrać F3 przygotowujące E4, tymczasowo oddać pionka na C4. Zwrócić po prostu materiał. Kiedy byśmy to wzięli, zapewne E4. No zwróćmy uwagę, że świetnie wygląda ten łańcuch pionowy. Ten pionek tak naprawdę jest do kasacji, do stracenia. No ale nie wiem, na spokojnie jakieś D6, G6, goniec G7, krótka roszada, nie wiem, wyjście gdzieś, moi drodzy, gońcem, skoczkiem tutaj z B na D7. No takie struktury tutaj bardzo często pojawiają się, niezależnie od tego, <clears throat> przepraszam, co wybiorą białe tutaj w swoim repertuarze.
Dobra, my skupiamy się jednak na linii, kiedy białe biją tutaj na B5. No i to jest w połowie przyjęty gambit wołżański, moi drodzy. Dlaczego w połowie? Bo jednego pionka tutaj wzięły, a my chcemy tak naprawdę zagrać jeszcze A6, żeby wciągnąć rywala jeszcze bardziej na swój teren, co w konsekwencji ułatwi nam rozwój właśnie na skrzydle, tak jak mówiłem, hetmańskim. I teraz tak, gramy tutaj A6. Niezależnie co by się działo, gramy A6 po tym, jak tutaj zostaje zabity pionek na B5. I teraz tak, biały ma dużo opcji <laughs> znowu, jak zwykle, chociaż na dwie najpopularniejsze to jednak bicie na A6 oraz przepchanie, żeby nam tutaj namieszać troszeczkę na B6. Oczywiście ten pionek jest stracony. Tutaj jakieś możliwe, jakieś opcje bronienia go na różne sposoby, no nie zdają egzaminu w postaci A4, to są sztuczne posunięcia. Znaczy, <laughs> można je grać, chociaż nie są najlepsze, daleko im tak naprawdę do posunięć najlepszych. Jeżeli tutaj zechcą nam namieszać troszeczkę, nie zechcą nam ułatwiać sprawy białe, tylko zagrają B6, co często pojawia się, to oczywiście tego nie musimy od razu hetmana odbijać, ten pion i tak poczeka na deser, więc na spokojnie można zagrać, moi drodzy, E6. E6, żeby uderzyć w tego pionka, tak? Jeżeli ktoś powie, no tu gwoździa w dechę mogą wbić białe, no to niekoniecznie, no bo teraz odbijamy i podwójny atak jest. Jak obronią białe tego pionka? Nie mam pojęcia. Dlatego też w tym momencie po E6, no nie wiem, skoczek C3 mógłby pójść, dlaczego by nie? No ale my na spokojnie bijemy sobie tutaj D5, skoczek bije D5, wybijamy to, hetman odbija i teraz wisi wieża, moi drodzy, więc szybciutko skoczek C6, no nie wiem, skoczek F3, wieża B8, żeby już być gotowi do odbicia tego, być może wieżą, tak? Być może taka struktura zostałaby zbudowana, być może taka. No nie wiem, ciężko powiedzieć, tak na dobrą sprawę, multum, multum dobrych ruchów tutaj jest, nie jest powiedziane, ten pionek zaraz poleci. Mamy całkiem ciekawy rozwój, jak widzicie, więc można by było to grać śmiało czarnymi bez żadnych tutaj kompleksów, wypowiem się w ten sposób. Natomiast tutaj bądźmy gotowi na to, że po naszym ruchu, moi drodzy, A6 zostanie przyjęty gambit wołżański, czy tam gambit Benko w pełni, w 100% i o to nam chodzi, żeby właśnie tego pionka zabiły białe. Pokażę jeszcze raz, jak to leci. Tutaj po ruchu B5, C bije B5, my na pożarcie jeszcze kolejnego piona posyłamy na A6 i w tej chwili, moi drodzy, jest opcja odbicia tego piona wieżą, skoczkiem, gońcem. My tak naprawdę nie musimy się kompletnie śpieszyć, żeby tego pionka odbijać. My go zazwyczaj odbijamy gońcem, ale jeszcze nie teraz. W tym momencie proponuję Wam zagranie, moi drodzy, ruchu G6. To jest bardzo dobre posunięcie. My chcemy zagrać goniec G7, zrobić krótką roszadę, zagrać D6, w dobrym momencie odbić pionka. Kiedy ten moment będzie, oczywiście dam Wam znać. Skoczkiem z B na D7 się ustawić i zbudować mniej więcej taką strukturę dosyć solidną, gdzie będziemy mieć inicjatywę na skrzydle hetmańskim. O to chodzi w tym tak naprawdę gambicie.
Bardzo często, moi drodzy, po ruchu tym G6 skoczek C3 się pojawi u białego. Wiecie dlaczego? Biały chce zbudować centrum i ten skoczek pomaga oczywiście w pchnięciu piona na E4. Oczywiście hetman ewentualnie na C2 również miałby tą samą rolę. Chociaż częściej spotykamy skoczka na C3, wiadomo, lekkie figury przed ciężkimi. Oczywiście inną opcją też jest skoczek, moi drodzy, F3. Goniec G7, wtedy nie musimy się z niczym śpieszyć. Jeżeli skoczek C3 z ideą tutaj pchania na E4, no to zaraz Wam pokażę, co się po prostu robi w tym momencie, kiedy skoczek idzie na C3. Czy to po skoczku na F3, czy od razu skoczek C3. Oczywiście w planie jest ten ruch i teraz jest dla nas sygnał, znak sygnał, moi drodzy. Jeżeli oglądaliście Nic śmiesznego, to wiecie, znacie ten cytat. Znak sygnał, że trzeba odbić, znaczy trzeba, no najlepiej odbić po prostu teraz tego piona gońcem. No bo jak pójdzie E4, to wybijamy tutaj gońca i deroszujemy białego króla. Tak często się dzieje w partii, to wcale nie jest powiedziane, że my mamy jakąś o wiele lepszą pozycję, bo król nie zrobi roszady. Biały, powiem wam więcej, on zrobi roszadę taką sztuczną od ręki, można powiedzieć w ten sposób, tak? Ale o tym za chwilkę. Goniec bije A6 w tym momencie i mamy świetnego gońca, moi drodzy, na przekątnej. Białe teraz na 100%, jeżeli znają te warianty, jeżeli grały, to pójdą E4. To jest dla nas sygnał, <laughs> znak sygnał, żeby wybić tutaj F1. Król odbija F1, no bez figury białe grać nie chcą. I teraz na spokojnie, moi drodzy, gramy sobie D6, co by tutaj nie było jakichś niespodzianek w postaci pchania tych pionów. Zaraz goniec G7, krótka roszada, skoczek z B na D7, być może wieża B8, być może hetman B6. Takie mniej więcej plany pojawiają się na grę dla czarnego, solidnie to wszystko wygląda. W tym momencie G3, zazwyczaj właśnie roszada jest wykonywana w ten sposób, gdzie później skoczek wchodzi albo na E2, albo tutaj, moi drodzy, na F3, później jest wieża grana na E1, zaraz to wszystko oczywiście Wam rozrysuję. Goniec G7 w tym momencie, król G2 i to jest roszada białego w tym wariancie, kiedy tutaj hukniemy gońca na F1, tak? Białe są, można powiedzieć, nieustraszone, nie boją się niczego, my roszujemy sobie na spokojnie. Załóżmy co, skoczek F3, skoczek B, tutaj D7. Hetman często, tak jak mówię, wchodzi na B6. Tutaj jest kolejna wieża wprowadzana do gry, ta z F na B8. No nacisk jest tutaj poprzez oczywiście otwarte dwie linie A i B, o to nam chodziło. My przejęliśmy inicjatywę właśnie na tym skrzydle i wszystkie nasze figury właśnie tam będą, moi drodzy, przekierowywane. Oczywiście skoczki też mogą być tam przerzucane w postaci oczywiście skoczek jakiś E8, później skoczek C7, skoczek już oczywiście przy hetmanie na B6 na E5. No i tutaj ten atak jest prowadzony, te piony będą tutaj naszym strategicznym celem. A z kolei białe będą próbowały, tak jak mówię, tutaj wyjść wieżą na E1, rozwinąć gdzieś gońca, być może stworzyć baterię, później jakoś wymienić te czarnopolowe gońce. Jak wiemy, to w tych strukturach to jest bardzo silny goniec, taki istny potworek. Nawet gdzieś mogą iść w postaci. Mogą tutaj pchnąć F4, żeby nas tutaj miażdżyć, żeby nas tutaj, moi drodzy, jak najszybciej na skrzydle królewskim dopaść. Goniec też często pomaga właśnie w przełomie tutaj poprzez E5. I więcej takie plany mogą pojawić się na grę. Pokażę przykładową pozycję, która może powstać po wieży E1. I teraz tak, hetman B6 jest ciekawym ruchem, hetman E2.
Żeby oczywiście po odejściu gońcem nie wisiał ten punkt. No ale wieża z F B8, my mamy tutaj fajną presję na linii B, no korzystamy z tego, że mamy otwarte linie, więc wszystko jak najbardziej logicznie powiedzmy, no nie wiem, jakieś A4 mogłoby iść, jakieś jeszcze oczywiście inne posunięcia, tego jest cała masa, jakieś stopujące H3, bo skoczek, zdradzę Wam często, moi drodzy, idzie też na tutaj G4, skąd jest, o przepraszam, najmocniej poprawiany na pole E5 i przy pomocy tych dwóch skoczków, tak, naciskamy na tego. Tu często dokonują się wymiany, zaraz też to Wam mogę oczywiście pokazać, jeżeli mielibyście taką chęć. No bo po wieży A1 możemy zagrać skoczkiem, moi drodzy, na tutaj G4 jak najbardziej. Po skoczek G4, załóżmy, jak dostaniemy kopniaka, to szybciutko skoczek tutaj na E5, ten rzecz jasna z G. No i nie wiem, po wymianach tak można było zagrać. Mamy goniec F4, tak? Taką pozycję mniej więcej. Pozycja, moi drodzy, wcale nie jest o wiele lepsza dla białego, nie jest o wiele lepsza <laughs> dla czarnego. Jest koło równej, biały może ma... Ciężko mówić o inicjatywie. Biały na pewno będzie skupiał się na ataku tutaj, który jest w centrum i na skrzydle królewskim. My będziemy próbować, tak jak mówiłem już stukrotnie, atakować na skrzydle hetmańskim. Tutaj obie strony mają szansę na grę, na wygraną. Jak najbardziej. No nie wiem, hetman na A5 często się wkrada, tak, żeby tutaj wywierać presję na tym skrzydle. Gdzieś patrzeć tutaj, tak, oczywiście jakaś wieża może dojść do gry. Po tym, moi drodzy, ruchu tutaj skoczkiem nie ma, jak widzicie, pchnięcia pionka, który jest no, dosyć groźne w pewnym momencie, jeżeli zechcą i uda się to z sukcesem, uda się to z sukcesem, jeżeli uda im się po prostu przeforsować ruch E5, to już mogą stać no lepiej, tak. Chodzi mi oczywiście o bierki koloru białego. Mniej więcej takie są idee, oczywiście tego jest dużo więcej, mógłbym o tym gambicie mówić dużo, długo, długo więcej, nie będziemy robić to przecież teraz godzinnego filmu. Nie jestem też jakimś mega ekspertem, który gra ten gambit 10 lat i czuje się w nim pewnie, to tak też nie jest. Grywam go sporadycznie. Tutaj moi znajomi częściej go grają. Jeżeli go grywacie, no to dajcie znać, jeżeli jesteście ekspertami, no to chętnie jakieś uwagi tutaj poczytamy w komentarzach. W każdym razie jest to jak najbardziej, tak jak mówiłem, pełnoprawny, wartościowy, bezpieczny, myślę, że bezpieczny gambit, kiedy to poświęcamy pionka, ale mamy fajną inicjatywę, tak, w ataku na skrzydle hetmańskim. Tutaj właśnie rozwijamy swoje figury. Czyli taka, moi drodzy, jeszcze tutaj szybkie przypomnienie, taka tutaj struktura powstaje u czarnego, kiedy to właśnie przepychają na D5, my gramy B5, ten sztandarowy ruch, jeśli chodzi o gambit właśnie Benko. Tutaj na pożarcie kolejny pion A6, wciągamy rywala w swoje szranki, bicie tego poczeka, tak jak mówiłem, G6, budujemy mniej więcej taką o tutaj strukturę, jak widzicie, tak? Później jest, znaczy najpierw jest D6, później jest skoczek z B na D7, leci to mniej więcej tak, to przykładowy wariant oczywiście, tutaj tak naprawdę no nie muszą pójść tokiem, tutaj nie muszą grać E4, tak? Jak najbardziej nie jest to jedyna opcja.
Chociaż tak na dobrą sprawę skoczek F3 i ewentualny D6 często prowadzi do E4 mimo wszystko, prędzej czy później, czasami też G3 od razu i goniec, moi drodzy, G2, tak jak najbardziej można grać. Załóżmy skoczek B na D7, goniec, moi drodzy, wchodzący na G2, no nie wiem, kończony rozwój, goniec G7, roszada w ten sposób. Też mogą roszować oczywiście <laughs> normalnie, że tak powiem, nie wykonując sztuczną roszadę białe, wtedy my gramy co? Też roszujemy, możemy przerzucić skoczka na B6, moi drodzy, możemy hetmanem na B6 zagrać od razu. Opcji jest tak naprawdę dużo, chociaż ta struktura, ona jest niezmienna. Może powiem tak, niezależnie od tego, co białe grają, my często dążymy właśnie do takiego ustawienia. Tak? Taki, powiedzmy sobie, ala wariant, moi drodzy, smoczy w obronie sycylijskiej, tylko że nie ma pionów A i B, co tak naprawdę ułatwia nam zadanie, bo możemy tam instalować swoje ciężkie figury i często ten goniec właśnie w obronie sycylijskiej w wariancie smoczym nie jest tutaj, tylko jest na D7. Skoczek jest wcześniej na C6. No niby tak samo, a inaczej. No właśnie Marianczello i jego logika. Dobra, moi drodzy, tak pokrótce, tak jak mówiłem, jest to oczywiście jedna z alternatyw, którą można wybrać w walce przeciwko graczom, którzy lubią rozpoczynać partię ruchem D4. Oczywiście, tak jak mówię, no, opcji jest multum, ludzie mogą zagrać wam setki innych ruchów, tak? No bo ktoś się nauczy na pamięć, na blachę wykuje, nie wiem, 12-15 posunięć w danym debiucie, a ktoś mu odpowie jakimś tam nieszablonowym ruchem, nie wiem, takim mocnym A5, mocnym, nie wiem, A3 <laughs> i co? No i nic, ważne jest to, żeby wiedzieć, jakie są idee, do czego się dąży, gdzie są jakieś słabości, jakie są plany, gdzie będą atakować czarne, gdzie białe. To jest, myślę, dosyć to jest istotniejsze niż to, jakie ruchy po prostu powinny w danej kolejności iść. Dobra, nagadałem się, dziękuję za uwagę i oczywiście do usłyszenia. Pozdrawiam na kolejnym filmie. Na kolejnym filmie Was pozdrowię też, jak najbardziej. Pozdrawiam Was również na koniec tego filmu. Trzymajcie się.